Dzień dobry. Dzień dobry, bliźniaku, bo ten materiał krótki skierowany jest właśnie do bliźniaków. Do tych, którzy podejrzewają, że są z utraconej ciąży bliźniaczej, do tych, którzy już wiedzą, że są z utraconej ciąży bliźniaczej, do tych, którzy czują, że w ich życiu czegoś brakuje, kogoś brakuje, czują pustkę, czują ogromne osamotnienie, czują, że cały czas czegoś, kogoś szukają w życiu. Dla tych, którzy mają trudności w finansach, w relacjach damsko-męskich, dla tych, którzy czują, że nie mogą zaufać, boją się, że ktoś odejdzie, dla tych wszystkich, którym ludzie znikają, gdzie cały czas pojawia się ktoś, kto przychodzi i znika, gdzie znajomi, przyjaciele, partnerzy, partnerki pojawiają się i znikają. Dla tych, którzy czują, że muszą za dwóch. Dla tych, którzy kupują podwójne ubrania, podwójne pary butów, butów za trzech, za dwóch i nie noszą ich. Dla tych, którzy kupują po dwie bluzki w sklepie, po dwie doniczki z tymi samymi kwiatami, jedzenia za dwóch, a jedzą za jednego. Ten materiał jest również do tych, którzy pracują dużo, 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 a wynagrodzenie dostają tylko za połowę swojej pracy. Do tych wszystkich, którzy wiedzą, podejrzewają albo nawet nie wiedzą, że mają, mieli bliźniaka, a może nawet dwa bliźniaki, czyli trojaki. Do tych wszystkich, którzy mają takie podejrzenie, mówimy o bliźniaku w łonie mamy. Właśnie o tej stracie. Staję przed Wami ja, jedna z bliźniąt, a w zasadzie z trojaków. Um, ale jestem też terapeutą ustawień systemowych. Pracuję z totalną biologią, pracuję jako trener E F T, trener radykalnego wybaczania i łącząc to wszystko, czego również nauczyłam się na warsztatach terapeutycznych u Ramody Austermana, mężczyzny, który z ogromnym sercem i wiedzą przekazał nam wszystkie swoje informacje na temat utraconego bliźniaka w książce Dramat w łonie mamy, utracony bliźniak. Z całą tą wiedzą pozyskaną w różnych krokach swojej pracy i doświadczenia chcę się podzielić z Tobą na temat tego, Kim jesteś, kiedy jesteś z utraconej ciąży bliźniaczej i co ci to robi, co ci to zrobiło, z czym ty jesteś, ale ważne, co możesz zrobić, żeby sobie z tym poradzić. Co możesz zrobić, żeby to, co trudne, pożegnać, a wziąć cały potencjał do siebie. Jeżeli czujesz, że ten krótki materiał jest o Tobie, to zapraszam Cię na webinar w zamkniętej grupie dwudziestego dziewiątego stycznia o godzinie osiemnastej trzydzieści. To jest następny poniedziałek, dwudziestego dziewiątego stycznia, godzina osiemnasta trzydzieści. Jeżeli interesuje Cię bycie, uczestnictwo na tym webinarze, to wrzuć mi informację z prośbą o link, o dostęp. Ja też wrzucę link z dostępem pod tym materiałem. Będziesz mogła, mógł nim uczestniczyć w zamkniętej grupie. Liczba miejsc na ten webinar jest ograniczona pokojem webinarowym. Także e, kto pierwszy, ten lepszy. Kto pierwszy dostanie ten link i sobie go zapisze, ten będzie miał możliwość dostania się na ten webinar. Na tym webinarze oprócz wiedzy dostaniesz też kilka kroków, jak sobie z tym tematem poradzić, ale też coś więcej. Także jeżeli to Cię ciekawi, zapraszam. Widzimy się, drogie bliźniaki, bliźniaczki, dwudziestego dziewiątego stycznia, godzina osiemnasta trzydzieści na webinarze na, w linku poniżej. Do zobaczenia.